Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Skorpiona i mam tutaj na myśli czytanie tygodniowe miłosne. Partnerskie czytania są zrobione na marzec, zatem jeszcze Was tam odsyłam. I takie też czytania możecie zamawiać u mnie prywatnie między innymi. A teraz zobaczymy sobie tak na taką ogólną energię. Zapraszam Was na mój Instagram projekt.nemoon. A wrzuciłam tam już listę, kolejność właściwie czytań na kwiecień. Dobrze, zaczynamy. Status tejże relacji. Co my tu mamy? Status tej relacji. Pamiętajcie, nie ze wszystkimi będzie rezonować to czytanie i to jest absolutnie naturalne. Karta gwiazdy, wodnik. Niektórzy mogą mieć do czynienia z takim znakiem. Wielkie nadzieje pokładane w tejże relacji. <clears throat> Mamy kapłankę. O, ryby zodiakalne, ale z kapłanką jest tak, że albo relacja jest w ukryciu. Ja mam wrażenie, że ktoś jest w kimś zakochany, albo ktoś tutaj marzy o kimś, może tak, wyobraża sobie jakieś scenariusze, ale ta osoba się nie odsłania. Nie wiem, czy to jesteście wy, czy to jest ta osoba. Może być też tak, że jest jakaś kobieta trzecia w tle, biorę to pod uwagę. No jest królowa denarów, więc ja bym powiedziała, że jest żona w tle. Czyli ktoś tutaj może marzyć o kimś, kto żonę lub męża już ma, lub osoba zamężna, żonata marzy o kimś innym. Bo ja mam tu kobietę w tle i gwiazda. A gwiazda często mi pokazuje, że my gdzieś tam, <clears throat> no wręcz powiedziałabym, tak po hollywoodzku sobie chcemy z kimś być, tak? Czyli no mamy crusha w jakimś aktorze na przykład, tak? No i jest as denarów, czyli tu jest jakby chęć poważnej inwestycji, to już nie zostaje tylko w kwestii dumania. Mam wrażenie, że ktoś jest w związku małżeńskim, ale być może poznał kogoś lub stwierdził, że ja to jednak jestem pisany tej drugiej osobie. Z tą kartą gwiazdy to są takie wyobrażenia bardziej, ale coś takiego mi się tutaj dzieje. Może być też tak, że po prostu ktoś się nie odsłania, czyli jest atrakcyjność, może nie jest to relacja trójkowa. I ktoś chce tutaj inwestować, bo widzi olbrzymią wartość tej relacji, tej osoby. Czy inwestuje z kapłanką? Myślę, że obok asa denarów, królowa denarów może już coś się dziać w tym kierunku. Koziorożec Wam się tu jeszcze zarysował. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest z tą gwiazdą. Oj, wypadło mi sporo kart, więc wkładam. <clears throat> Dobra, coś już mamy. Kapłanka. Dokładnie, czyli to jest takie, mam marzenia na temat pewnej kobiety, czy marzę o kimś, kto ma najprawdopodobniej kobietę, a nie ma tutaj konfrontacji z tą osobą, takie mam uczucie, bo tu jest takie dumam, marzę, wyobrażam sobie. Natomiast kapłanka się nie określa, energia nie jest wypowiedziana, tak? Słowa nie są wypowiedziane, czyli tutaj czujemy, że ktoś jest napisany, ale to wszystko dzieje się na poziomie naszej głowy, naszych odczuć. Jest kapłanka, no jest wieża, jest trójka kielichów, zatem tutaj ktoś jest w związku. Wy wiecie, że ta kobieta, ten mężczyzna ma kogoś. Relacja trójkowa musiałaby być. Najzwyczajniej. Nie wiem, czy wy, czy ta osoba macie połączenie takiej silnej fuzji, że to jest jakby, no nie wiem, połączenie dusz mamy z tą osobą, ale wydaje mi się, że to jest takie trochę nadmuchane z tą gwiazdą. I też takie usprawiedliwiane, bo ta wieża i trójka kielichów, no my po prostu wiemy, że jest ktoś trzeci. Dobra, co z tą królową denarów? To jest żona najczęściej, już coś wypada. No jest trójka denarów, czyli mamy tutaj osobę, która po prostu już jest w związku małżeńskim najprawdopodobniej albo poważnym. I as denarów. Rydwan, 7 mieczy. Ale tutaj nie wiem, czy wy, czy ta osoba i tak, nieważne, że jest ktoś trzeci w tle, i tak chcemy po prostu w to inwestować. Z pełną świadomością tego, że tam jest ktoś. Może na początku tej świadomości nie było, teraz już jest, bo to zwierzę musiało tak jak grom z jasnego nieba. A rak się nam tutaj jeszcze pojawił. Dobra, zobaczmy, jak wy się macie w tej energii. Jak się skorpion ma w tym układzie, tak to nazwę. Wasza energia w tym wszystkim. A z kielichów wypadł, także skorpion jest zakochany. Nie wiem, czy wybraliście kogoś, kto już partnera, partnerkę ma, ale widać, że to wy jesteście zakochani, to wy widzicie potencjał na miłość. No trójka denarów. Może to wy macie męża, żonę, może ta osoba, no nie wiem, ale czuję, że trochę usprawiedliwiacie to przed sobą, że tak po prostu czarującego coś między sobą macie z tą osobą, że jakby ta trójka wygląda wam tu naturalnie wręcz. Ja zauważyłam, że to jest takie tłumaczenie w relacjach trójkowych, bo oczywiście no, najbiedniejsza żona lub ten mąż, nie? Zdradzana osoba. W każdym razie my często usprawiedliwiamy sobie to tak, ale już za późno, bo się zakochałem, już się zakochałem. To jakby, skoro uczucia jakby kierują całym twoim życiem, to boję się po prostu, <laughs> jak żyjesz, nie? Rozumiecie, o co chodzi. I to jest takie usprawiedliwienie trochę tego.
I zobaczcie, w tej trójce to tak jakby wręcz naturalnie przychodzi nam być. No. <laughs> Może być też tak, że kogoś przy pracy poznaliście. Co jeszcze? Dwójka denarów. Mieć ciastko i zjeść ciastko, nie? A, to był paź kielichów, ale mamy asa kielichów. Dobra, tak czy inaczej. To jest nawet karta, która się bardziej nadaje na te położenie, tak? Czyli ja już poczułem, że to panuje nade mną, nie ja nad tym, bo paź kielichów jest taki po prostu niesiony przez te uczucia. No dobra, ja sobie dopytam tutaj. Także podejrzewam, że to Wy jesteście zakochani w kimś, kto kogoś już ma. Oczywiście nie ze wszystkimi to będzie rezonować i to jest zupełnie okej. Tak, paź kielichów, trójka buław, piątka kielichów, czyli ja się dowiedziałam później, że ktoś kogoś ma, nie? <laughs> I as kielichów jeszcze wypadł, tak, czyli to za późno, bo już byłem zakochany. Słuchajcie, no takie tłumaczenia to ja jakby słyszę cały czas. O, dla mnie po prostu ta solidarność kobieca jest tak ważna, że ja nie wyobrażam sobie związać się z facetem dlatego, że się w nim zakochałam, wiedząc, że on ma żonę. Nie wyobrażam sobie tego. Dla mnie ta solidarność, lojalność wobec kobiet jest znacznie ważniejsza. No ale później są takie osoby, które kierują się po prostu, wiecie, tylko sercem. Jest obojętne, co tam głupia żona, nie? <laughs> No i właśnie, zawsze się mówi, a faceci to świnie, bo tak zdradzają i tak dalej. Tylko z kim zdradzają? Z innymi facetami? No nie, z innymi kobietami, więc nie wiem, kto tu jest większą świnią z tym względem. Jest trójka denarów i jest dziesiątka buław. Czyli to nie jest jakby komfortowa sytuacja, bycie w relacji trójkowej. To nie jest komfortowe. Nie wiem, czy dla Was, dla tej osoby. Dwójka denarów. Może ktoś komuś tu dał ultimatum. Ja albo żona. Śmierć. Ale śmierć jest odwrócona. To jest Wasza karta, skorpiony. I jest dwójka kielichów. Śmierć odwrócona i dwójka kielichów. Nie mam warunku na to, żeby z Tobą być. Czyli ja mam wrażenie, że skorpion, nie wiem po której stronie tutaj jesteście, ale że wręcz byście się zgodzili na to, żeby być tą drugą, tym drugim. Nie pasuje mi to do Was. Mam wrażenie, że skorpiony też cenią sobie lojalność, więc to czytanie mi z Wami nie gra, no ale cóż. Bo śmierć w pozycji prostej obok dwójki kielichów to mogłyby być takie warunki, tak? Ja albo ta osoba, wybierz, musisz coś zmienić. Natomiast śmierć odwrócona, dwójka kielichów, nie musisz nic zmieniać. Możesz mieć ciastko i zjeść ciastko, bo as kielichów. Bo as kielichów, bo cesarzowa, bo ja już kocham, bo już jestem uskrzydlona. No okej, no, waga byk. Ja chcę zobaczyć, jestem mega ciekawa, bo już widzę, że to Wy jesteście z kimś, kto kogoś ma, jeżeli to czytanie rezonuje. To tak będzie. Ja jestem ciekawa, jak ta osoba do Was podchodzi. Czy rzeczywiście, no bo słuchajcie, są takie sytuacje, podejrzewam, że my jesteśmy czasem w związku z przyzwyczajenia, że jesteśmy za słabi, żeby się z niego wydostać i szukamy kogoś, kto nas z tego wyciągnie i wchodzimy w relacje trójkowe. Podejrzewam, że są takie sytuacje. To sprawdźmy.
Wasza osoba, drogie skorpiony, jak się ma? Mam cesarzową od razu, od razu jest żona, od razu. I jest królowa buław i od razu kochanka, żona i kochanka. I koleś może po prostu leżeć i wygrzewać na plaży, bo on taki król, lord, on ma kochanki, on ma żony. A czemu nie, skoro się na to godzą te kobiety, nie? I tutaj, no właśnie, królowa mieczy odwrócona. Myślicie, że on chce podejmować, on nie musi podejmować decyzji o odcięciu. Królowa mieczy w pozycji prostej to jest rozwódka bardzo często. On nie musi takiej decyzji podejmować. Królowa mieczy to też absolutna szczerość. Odwrócona? Po co? No, że tutaj nawet jakiegoś kłamca macie, tak? Przed żoną udaje, przed wami udaje. A może tutaj się baran też zaznaczyć i waga. Co jeszcze? No właśnie. Kapłan i sprawiedliwość. Ach, to jest tak wykalkulowane. Po pierwsze ta osoba, ten facet najprawdopodobniej nie jest dostępny ani dla was, ani dla tej żony. Kapłan to małżeństwo, kapłan to niedostępność. No właśnie, ktoś jest niedostępny, sprawiedliwość, no bo ma akt małżeństwa z kimś innym, najzwyczajniej może tak być. Natomiast kapłan, zobaczcie, kapłana nie da się dosięgnąć. My możemy przyjść i go podziwiać i tyle, on nie zejdzie do nas. I sprawiedliwość, ta osoba sobie bardzo dobrze wykalkulowała, co robi. Byk i waga. No. Obudźcie się, skorpiony, bo jesteście w tak naiwnym paziu kielichów, że nie wiem, co wam po głowie chodzi. Wy nie jesteście jednym z tych znaków, które po prostu tak naiwnie wchodzą w takie coś, co się z wami dzieje. Cesarzowa. Jest gwiazda i jest wisielec, czyli zobowiązanie jest wobec kogoś innego. Wisielec, zawieszone ręce, tutaj ryby, skorpion. No i właśnie, ktoś by się musiał poświęcić w tej relacji. No chyba, że ona nieświadomie. Karta gwiazdy, wisielec. Mam wrażenie, że jeżeli jest żona w tle, to też to była wielka miłość swego czasu z tą gwiazdą, też były wielkie nadzieje. I później ten wisielec, tak? Ta osoba Wam może też się przedstawiać jako taka, która musi być jakoś zawieszona wokół tej żony, że musi, że nie może się rozstać. Królowa buław to jest karta kochanki. I mamy 6 kielichów odwróconych. Ta osoba nie kocha kochanki. Nie wiem, kim jesteście w tym położeniu. Tu nie ma miłości, sentymentów do kochanki. Tu jest rozrywka. Mamy odwróconą szóstkę kielichów. Mamy odwróconą jeszcze czwórkę buław. Myślicie, że ta osoba przyszła z wami budować rodzinę? Nie, rodzinę już ma, kobietę w ciąży, być może dzieci już ma. Odwrócona czwórka buław. Nie, ta osoba już to ma. Sentymenty już ma wobec kogoś innego. Królowa mieczy odwrócona. Może to jest nawet trzecia kobieta, słuchajcie, po drodze jakaś. Może być i tak. Jest dwójka mieczy. Nie ma decyzji ze strony tej osoby, nie dlatego, że nie wiem, jakie powody wam tam daje, czemu tej żony nie zostawi. Tylko dwójka mieczy, ta osoba nie wie, co robić. Nie wie, co wybrać. Mamy kapłana, mamy sprawiedliwość.
I mamy cesarzową, dokładnie. Słuchajcie, żona w tle, jest to małżeństwo. To małżeństwo, czy jest logiczne, czy nie, ten facet z tego nie zrezygnuje. Bo może być tak małżeństwo, tak? Że musi tutaj być, bo mają jakieś wspólne plany. Nie wiem, co tu się dzieje. Może żona przy nadziei, może żona w ciąży. I że ja muszę tu być, bo to jest rozsądne. No to jak myślicie? Ja muszę zobaczyć, co ta osoba do Was czuje. Jestem ekstremalnie ciekawa. Uczucia tejże osoby wobec Was, drogie skorpiony, jakie są? Uczucia tej osoby wobec Was. 10 denarów. To jest ktoś, kto bardzo szanuje tradycję, kto bardzo szanuje rodzinę, wbrew pozorom. Ha, ha. Czyli te wartości są, one z kapłanem też są. To nie jest ktoś, kto rezygnuje z małżeństwa, a nawet jeżeli nie ma w nim miłości. Też o pieniądze chodzi najprawdopodobniej. Jeżeli jednak chodzi o Waszą osobę, 10 denarów. Zastanówcie się, co możecie tej osobie dać materialnie. Na pewno jest poczucie Waszej wartości tutaj zarysowane, ale wszechświat jest dla mnie ewidentnie energią, która mówi, mamy relację otwartą. Lubimy się, bo mamy dużo wolności. Jakieś uczucia bym chciała jednak poznać, bo to jest raczej podejście. Jakie uczucia, jakimi uczuciami darzy Was ta osoba? Czwórka mieczy, to Wy jesteście na chwilę dla tej osoby. Wy jesteście odetchnieniem dla tej osoby od codzienności. Nie mam tutaj <laughs> uczuć jakby innych. No. O, na Boga. 10 denarów. Jest ósemka buław i śmierć. Ta osoba nie zrezygnuje z rodziny, nie zrezygnuje z żony, z męża. Wszechświat, związek otwarty bardzo często. Jest dwójka denarów. Tak, ta osoba traktuje Was jako opcję w swoim życiu, jako jedną z opcji. Związek otwarty to odpowiada tej osobie. Czwórka mieczy, uczucia tej osoby. Królowa kielichów obok szóstki denarów. Wy jesteście tutaj na chwilę. Ta osoba z czwórką mieczy po prostu widzi Was jako odetchnienie. Dlaczego? Królowa kielichów i szóstka denarów, bo dajecie coś tej osobie. Bo dajecie jej komfort jakiś, no, ale to nie znaczy, że Was kocha. To znaczy, że jesteście dla niej, no właśnie, jak kąpiel w spa. Przychodzi się regenerować z tej codzienności swojej. No dobra, zobaczmy, co tutaj ta osoba w najbliższym czasie może w Waszą stronę zadziałać. Czego możecie się, skorpiony, spodziewać po tej osobie w najbliższym czasie?
Czwórka mieczy odwrócona. Jeżeli mieliście teraz taki jakiś moment pauzy czy zawieszenia kontaktu, to ta osoba może się uruchomić. 9 buław. Dziewiątka buław. Nie biorę cię do siebie, ale nie puszczam cię też wolno. Tak? Czyli dziewiątka buław jest taką kartą... Trzymam się nadal ciebie, ale nie dopuszczam cię mocniej do siebie. Czego skorpiony mogą się tutaj spodziewać? 8 buław. Będzie między wami jakiś konkretny kontakt, będzie się coś posuwało do przodu, będzie się coś działo i jest karta gwiazdy. Oj, ta osoba będzie wam jakieś obiecanki, cacanki składać. Zobaczymy, na ile realne. Czwórka mieczy odwrócona i as kielichów. Tak, ja myślę, że ta osoba jakby, nie wiem na ile to będzie szczere, ale jakoś się odblokuje emocjonalnie. Czyli jeżeli mieliście poczucie, że gdzieś jest jakiś chłód, gdzieś jest dystans, gdzieś jest przepaść, to ta osoba może się odblokować, bo ta czwórka mieczy nam się odwraca i mamy asa kielichów, czyli wyrazi jakieś uczucia, emocje w stosunku do Was. Dziewiątka buław, ale jest 9 kielichów, ale jest 7 kielichów, proszę bardzo, ale jest sąd. Cokolwiek ta osoba nie robi, jest przemyślane. To jest Wasza energia. Natomiast jest to jakaś konfrontacja. Siódemka kielichów, 9 kielichów. Ta osoba tej konfrontacji będzie unikać. Ta osoba robi wszystko ze swojego powodu. Siódemką kielichów widzi Was jako opcję, dlatego nie odpuszcza, ale też nie konfrontuje się do końca, bo musiałaby podjąć decyzję, a decyzji podejmować nie chce, bo to nie jest wygodne. 8 buław. Tutaj będzie jakiś taki kontakt konkretny, coś posunie się do przodu. Jest śmierć, czyli ta osoba powie Wam, że podejmie decyzję, będzie kontakt z Wami i mam gwiazdę, czyli mam wrażenie, że ta osoba powie poczekaj jeszcze, będzie odpowiedni czas, czwórka buław odwrócona. Czy ta osoba Wam powie, że zostawi? Tak. Powie Wam, ja zrezygnuję, daj mi jeszcze czas, gwiazdo, muszę to ułożyć, muszę to przemyśleć. Bo gwiazda zawsze mówi, my pytamy, co ta osoba zrobi w kierunku do Was, tak? Ale gwiazda to jest takie w odpowiednim czasie się wydarzy. Czyli powie Wam z czwórką buław odwróconą, że zostawi tę żonę, na przykład jak dzieci dorosną. Że będzie jakby, nie wiem czy decyzja, ale powie Wam. Czy jakby ta decyzja została podjęta? Nie. Ta osoba robi to ze swojej wygody. Ja zapytam wprost, czy ta osoba realnie zostawi dla Was żonę, czy tam męża, czy rodzinę. Czy ta osoba rzeczywiście tutaj zrobi to dla Was? Jest król mieczy i dwójka kielichów. Prędzej czy później decyzja zostanie podjęta. Dwójka mieczy się odwróciła. Ta osoba nie podjęła jeszcze tej decyzji, ta osoba jeszcze nie wie, co zrobić według mnie, ale dojdzie do tego momentu.
Czyli ta decyzja będzie podjęta z korzyścią dla Was, cesarzowa. Rzeczywiście powiem Wam tak. Cuda się zdarzają. Być może w przyszłości ta osoba podejmie decyzję o rozstaniu z żoną, bo mam żonę odwróconą. I będzie być może rozwód. Czy ta osoba podjęła już decyzję? Nie. Teraz Wam to powie raczej tak z potrzeby, no z potrzeby tego, żebyście się nie odsuwali najzwyczajniej. Ale powiem tak, z kartą Gwiazdy czwórką buław, jeżeli ta osoba poukłada sobie pewne sprawy, to być może jest to jedna z tych relacji, gdzie no, będzie rozwód na rzecz innej kobiety. Czy ta osoba nie zrobi tego Wam w przyszłości na rzecz nowej kobiety na przykład? No to już musicie, to jest Wasze ryzyko, bo ja uważam, że jeżeli ktoś nie potrafi się rozstawać, tylko wchodzi w inną relację, będąc jeszcze w małżeństwie, to jest osoba słaba. Ta osoba nie potrafi się rozstać. Ta osoba szuka czegoś poza sobą. Nie robi tylko dla siebie, musi to zrobić dla kogoś innego, dla jakiegoś uczucia. 1 na 10, że ta osoba Was nie potraktuje w ten sam sposób. Że to nie jest o tym, że nasza relacja jest tak wyjątkowa, a akurat byłeś w małżeństwie, tylko najczęściej jest tak, że ta osoba szuka czegoś wyjątkowego, bo już nie chce być w tym małżeństwie. No. Dobra, ja jeszcze zobaczę, Skorpiony, co ta osoba chce Wam powiedzieć lub co myśli. Czekam na przeprosiny. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Czego ode mnie chcesz? Chciałeś? Tak naprawdę Cię nie znam. Powiedziałabym, bądźcie ostrożni z tymi kartami. Poznajcie się dobrze, zanim ta osoba zostawi dla Was żonę czy męża. Czekam na przeprosiny. Paź kielichów. Ja myślę, że ta osoba czeka na jakiś taki sygnał emocjonalny z Waszej strony, że jesteście otwarci nadal. Czego ode mnie chciałeś? Tutaj, jeżeli jesteście razem, to chcesz. 5 mieczy, królowa denarów. Mieliście kłótnię o tę żonę? Może być tak. Może wy postawiliście twarde warunki. No może być i tak. Tak naprawdę to Cię nie znam. Rydwan. No właśnie, żeby Wam związek nie poszedł za szybko do przodu i później się poznacie i stwierdzicie, ola Boga, nie chcemy razem być. Dajcie sobie czas na poznawanie siebie, zdecydowanie, bo z tym rydwanem, żeby nie przyspieszyć za mocno, bo się wszystko rozsypie, to musi być kontrolowane. Rak, koziorożec ponownie. Dobrze, to tyle. Wszystkiego dobrego.